Słuchamy dzisiaj kolejnego fragmentu Kazania na Górze. Jesteśmy w piątym rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza. W dzisiejszej Ewangelii Jezus odnosi się do starożytnej zasady oko za oko i ząb za ząb. Jezus zaprasza dzisiaj nas do zupełnie innej, nowej postawy. Jezus mówi nam dzisiaj: a ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Jezus nie zaprasza nas do tego, byśmy akceptowali zło. Jezus zachęca nas, byśmy zło pokonywali dobrem. Do tego On nas dzisiaj zachęca i zaprasza. Nasze myślenie ludzkie jest takie, że chcemy tak często zło pokonać złem. Myślimy sobie, że zło zatrzymamy, odpowiadając tym samym, to znaczy złem. A tak naprawdę okazuje się, że to nie działa. Kiedy na zło odpowiadamy złem, to to zło się potęguje, się powiększa. Jezus zatrzymał zło na sobie. Zrobił to umierając na krzyżu. Jezus zło, grzech pokonał dobrem, to jest miłością. Zło dobrem zwyciężaj. Takie zaproszenie kieruje do nas dzisiaj Jezus Chrystus. W różny sposób możemy to zło pokonywać dobrem. To dobro może różnie się wyrażać, na przykład modlitwą w intencji naszych nieprzyjaciół. Prośmy dzisiaj dla nas o wiarę, że najlepszym sposobem pokonywania zła jest odpowiadanie dobrem, jest odpowiadanie miłością.